Dobry wieczór, panie starosto.
To przed prezydium zapraszam
Jak się pan bawi na karczmie piwnej?
Bawię się jak zwykle świetnie, te karczmy powinny być, kultywują tradycje, jest tu możliwość spotkania się, porozmawiania, powspominania, ale jest również fantastyczna zabawa.
również przewodniczącego Rady Powiatowej PO w Bolesławcu Marka Karola Stasika. Jeden z naszych głównych sponsorów.
Piwo smakuje?
Piwo smakuje, piwo jest dobre, poza tym no, jest sporo humoru.
No nie wierzę, co tu mam napisane.
Do wielu rzeczy trzeba podejść z pewną rezerwą, bo nieraz z przyjemnością się słucha uwag i żartów, a nieraz i trochę dokuczają.
Przewodniczącego Rady.
Ale warto pożartować.
Przyjąłem pięknie.
Warto pożartować.
I
Jeszcze pan dużo piwa wypije?
To znaczy 3-4 kufle to jest akurat tyle, ile można wypić.
ponownie jest przewodniczący Rady Powiatowej SLD w Bolesławcu, pan Stanisław Chłodnicki.
Ja lubię wypić, ale jedno, maksimum dwa piwa.
No to tak jak górnicy, czyli śpiewa się dobrze pieśni górnicze.
Śpiewa się dobrze, jest przygotowany śpiewnik, także naprawdę
Zrób nam zdjęcie, Kasiu.
wszystko fajne jest.
Dobrze, dziękuję.